Z tej strony TomeQ GAMES, dzisiaj będziemy nagrywać, że sprzątamy naszą planetę. Część pierwsza. Dzisiaj będziemy sprzątać naszą planetę, na przykład takie oto papierki. Specjalnie do tego filmu przygotowaliśmy sobie worki na śmieci.
O, mam jeden.
Worki na śmieci plus rękawiczki aluminiowe, więc za poświęcenie, że to przygotowaliśmy, łapeczkę do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem się należy. A my lecimy. Ja pierdzielę! Dobra, ja już założyłem rękawiczki tutaj takie. I
Ja też mam.
idziemy szukać pierwszych śmieci.
Poczekaj, bo...
Może ja jednak lepiej jedną zdejmę, żeby łatwiej mi się nagrywało. Dobra, tak lepiej. Ej, widzowie, bo nie wiedziałem, że to będzie takie trudne. Jak zaczniemy się jakieś szkło, to będzie trzeba jechać do szpitala na zastrzyk, więc jeśli tego nie wstawimy filmu przez następny tydzień, to znaczy, że jesteśmy w szpitalu. W ogóle jak na nas się ludzie patrzą dziwnie.
No i co? Tutaj.
O, pierwszy śmieć. Zbieramy. Nie. I wkładamy.
Później stawimy... Ej, no to ty zbieraj, ja będę trzymał ten.
Dobra. O, mamy kolejne śmieci. Dobra. O, bo to w ogóle jest przy śmieciach. No to może dlatego. Wszystko wypada.
Nie, może tam do pustego może. Na przykład jakiegoś pustego tego.
Dobra, trudno, wszystko wkładamy tam. A to jest obok akurat McDonald's. Dobra.
To jest tylko ma. Nie to! To jest gówno, stary! To było gówno! Weź wyrzuć to gówno tutaj.
Dobra, podnieś je.
<laughs> Brat się boi, a sam ma psa. No ja też bym się bał.
Dobra. Dobra. O, i jeszcze jedno. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Jak to mniej więcej wygląda już, nie?
Mhm.
Tutaj jeszcze kolejne śmieci. Dobra, no i zobaczcie, czysto na razie. Dobra, idziemy szukać. Idziemy szukać dalej.
To ty teraz zrób, zostaw łapkę i w górę jak...
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. O, kolejny śmieć. Nawet taki mini będziemy zbierać. O. Dzięki nam będzie planeta czystsza. Yeah, boy.
Telkę.
O, zobaczcie. Teraz jeszcze coś takiego trzeba wziąć. Nie, wolę jednak nie.
Dobra.
O, mamy butelkę jakąś szklaną. Pierwsza butelka. Licznik butelek. One. Dobra, idziemy dalej. Tam jest szkło, ale szkło nie zbierajmy.
Ej, widzowie, może po prostu liczcie ile dzisiaj.
Ambulans. Będzie butelek. Ambulans właśnie sobie.
No, będzie butelek, no.
O, mamy kolejnego śmiecia. Dawaj.
Mam te dwa worki.
No, jak będą dwa pełne worki, to wyrzucimy to oczywiście do śmieci. O, kolejny śmieć przy okazji. O, kolejna butelka.
O, ktoś idzie. Ktoś idzie z pieskiem tutaj. Widzowie. Zostawcie lajkacza i subskrypcję z dzwoneczkiem dla tego pieska. O, jest tutaj kolejny śmieć. Dobra, takie niektóre też będziemy zbierać. Współczujcie nam. No dobra, tutaj na razie jak patrzę, to tu nic nie ma. Dobra. Kolejny pieseł i kolejny śmieć. Dobra.
Te pomarańczowe będziemy zbierać.
No.
Papierosy.
Białych nie. Oj, tu będzie słońce, to tu jest, będzie ciężej. O, widzowie, mamy kolejny jakiś paragonik.
Paragon. Poczekaj, ej, daj ten paragon. To jest z maka, poczekaj.
No z maka też bierzemy. O, kolejny jakiś papierosik.
28, to on...
Dobra, trudno, bierz, spać tam.
Prawie jak z maka, super combo.
Kurde, uważaj, uważaj na miny czekoladowe tutaj. Kurde, to jest pełno ludzi, kurde widzowie. My jesteśmy dookoła ludzi. Jak wy nie wiecie nawet jak ludzie się na nas patrzą.
Ja
O!
raz byłem na jednym takim celu charytatywnym,
Celu. No to nie jest cel charytatywny, ale za to chociaż nie będą psy czegoś takiego jadły itp. Na przykład.
że zbieramy śmieci i faktycznie zbierałem.
O, kolejne. Kolejne.
Uzbierał prawie.
No.
Później
Ale spoko, mamy jeszcze drugi.
no.
No, gówno.
Czekoladowa mina.
No.
Kolejna.
O kurde.
No.
No i tutaj jakoś czysto jest. Zobaczcie. Nic tutaj nie ma na pierwszy rzut oka.
No trochę.
Ale patrzymy jeszcze głębiej.
Ej, kolejny pieseł.
Widzowie. Kolejny piaseł.
Czekoladowa mina.
O, kolejna jakaś rzecz. Kolejne. O, rękawiczka. Przyda nam się nawet, ale nie. Dzisiaj nie. Już mamy jedną, więc dobra, szukamy dalej.
Miny?
Potem się zamieniło oczywiście, nie?
Ej, czekoladowe miny to jest nasz największy teraz wróg.
Lody. Bardzo smaczne lody o smaku czekoladowym. Ej, dajcie znać, czy mamy mielić takie gówna, brać ze sobą, mielić je i sprzedawać jako czekoladowe lody. Dajcie znać i zamrażać. Kurde, wyjdźmy lepiej z tych krzaczorów. O kurde, zobaczcie. Zobaczcie, jakie to ma kolce. Ała!
Ja.
Ała. O, szare teraz.
Na szkło mu.
Taśma. Jak coś sobie na szkło mówimy incydent, bo nie bierzemy czegoś takiego. O, tutaj kolejny jakiś... O nie, to akurat aluminium.
Ale w sumie zobaczyć, jak tutaj na takim jednym osiedlu jest tak dużo śmieci, że... Nie wiem, ludzie, jak wy możecie śmiecić tak naszą planetę?
Stary, ja zbieram śmieci z Tomkiem.
Chociaż my to naprawiamy. Czekaj, dobra, chyba coś tutaj bierzemy.
Ej, to Milan.
O.
No dobra.
O, jakiś nasz kolega właśnie chce dołączyć, więc w trakcie filmu będzie dłuższy. Ale chyba, że będziemy mogli z nim nagrać to jako drugą część.
Ale ej!
Będą dwie części po prostu i tyle.
Był Tomek Milan.
Po prostu może dzisiaj jeszcze nagramy część drugą, albo nie, albo jutro, albo pojutrze, albo nigdy. Albo wywalimy kolejnego cukierka jakiegoś. A kolejny jakiś biały papieros. Dawaj to. O, Wiktor, białe gówno. Zlizuj! Jak coś, możecie dać w komentarz, że dobrzy ludzie, bo my serio jesteśmy dobrzy ludzie.
Tylko ty często się kłócisz i nie było tematu.
No właśnie. Na takich ludzi możemy... O, czekoladowa mina kolejna.
Czekolada.
Czekoladowa mina. Na takich ludzi możecie zawsze liczyć. Możecie dać...
Lajka dla
Możecie dać lajka, komentarz, suba na pocieszenie, za poświęcenie i możecie w sumie razem z nami tak sprzątać.
poświęcenia.
O, kolejna rzecz. Kolejna rzecz. Razem ze mną razem z nami będziecie mogli sprzątać, to nagrywać, albo nie nagrywać, po prostu sprzątać, żeby nasza planeta była czysta. Dobra, teraz przechodzimy przez pasy. O, kolejna jakaś rzecz. Bułki nie, bułki nie. Ktoś inny zje. Ktoś inny potrzebujący.
Staszek.
No tak może dojść.
Incydent?
O!
Nie, to nie jest incydent.
Ja od razu mam jeszcze korek. To już w ogóle prawie połowa śmietnika.
To jest co z tego?
Nie, to jest taśma. Słuchajcie, przed chwilą jakiś pan miły, przemiły, pomógł nam i dał swój jakiś kapselek, czy co to było. Wow, ile tych rzeczy dziwnych tu jest.
To dlatego, bo myślę...
Dobra, zlizuj to. A no, mój kolega kiedyś się ustraszył z tego, bo myślał, że to wąż.
Incydent, uwaga.
A
Zbierać.
no dobra.
Tam masz jeszcze.
W ogóle
Chodźmy pod oko.
postanowiliśmy nagrać taki film, ponieważ no, wkurzało nas już to, że tu wszędzie na każdym kroku były śmieci, więc teraz chociaż nie będzie mniej na naszych ulubionych miejscach. Przy okazji kolejny jakiś incydent.
To nie jest incydent. Incydent to jest szkło.
Tak. No, ale trudno, nie lubię go. Tu jest incydent. Uff. Ciekawy tu jest.
Bo przecież to...
Małych rzeczy już nie bierzemy żadnych. To tak profilaktycznie weźmiemy na szybko. Wracaj tu!
Uważaj, tu są
Wracaj tu, śmieciarz.
Ile to już sekund było?
Kurde. O, udało mi się wywalczyć jakiś taśmę, czy co to jest. O. O. Idealnie. O, tutaj kolejne kapsle były. Dobra, po tym jak już skończymy to kończymy ten film, więc cyk, bierzemy tak. Cyk, tak.
I później nagrywamy drugą część.
Cyk. Nie, nie chce mi się już.
Więc musimy to jeszcze wrzucić.
No.
Tam masz jeszcze jakieś opakowania.
Tutaj jeszcze jakiś. No, będzie lepiej. Będzie lepiej, mówię wam widzowie. O, tutaj jeszcze drewniana łyżka jakaś.
Albo po prostu taki cały worek.
Tak. Dobra, kolejna rzecz. Kolejna rzecz. Dobra.
Lecimy to wyrzucić i już kończymy.
Ostatnie 10 rzeczy i kończymy. O, tutaj kapsel. Dobra, jednak 5 rzeczy. Dobra, dwie rzeczy zrobione. Szukamy dalej, widzowie. O. Trzecia rzecz. Cyk.
O, kolejna, czwarta.
Czwarta i piąta.
A nie, to nie jest ta. Nie, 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 nie.
A, to jednak czwarta tylko. O, ale mi... I ostatni tutaj był papierosik, dobra.
A papierek, papier.
I kolejna rzecz, ostatnia rzecz. Idziemy to już wywalić i kończymy film dzisiaj. Dobra, weźmiemy jeszcze te dwie rzeczy. Dobra, teraz idziemy wyrzucić to i wbić. Dobra, idziemy to wyrzucić, więc łapeczka do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem. Ale dobra, tak jeszcze jedno.
Kurde, już za późno.
Jedno.
Już nie, ja już to zerwałem.
Dobra, to wywalimy to tutaj.
Tomek.
Zapamiętajcie nas.
A nie, to nie ten. Tutaj to nie.
Tutaj się nie mieści jednak niestety. To jest zakaz wpływania, to i tak dobrze. Dobra, chodź. Chodź stąd. Dobra, o, tam nie możemy tam. Dobra, chodź. Jakiegoś głównego, zwykłego śmietnika i tyle. Dobra, znaleźliśmy naszego przyjaciela.
Ej!
Chodź tu, frajerze! Dobra, my szukamy tutaj jakiegoś śmietnika. O, tam jest, dobra, idziemy do śmietnika.
W sumie jest pusto.
Dobra, wywalamy. Dobra. Rękawiczki też. A, zębami aż. Kurde. My właśnie wywaliliśmy worek i rękawiczki do śmieci, a wy dajcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem i BUM!